To jest prowadzenie motoru. Patrzymy, jak będzie teraz w biegu szóstym. Taśma w górę, dobrze strzelił Parnicki. On pierwszy melduje się w krawężniku i może tam Zmarzlika powieść. Leci szeroko Bartosz Zmarzlik, już jest pierwszy. Bańbor tymczasem przed Benem Cookiem. No i motor jedzie na 4-2, a Parnicki idzie szeroko podsypane. Raczej stracił na rzecz Bańbora. Oddał tę drugą pozycję 18-letni zawodnik Fogo Unii. Dogonił go teraz także Benjamin Cook. No i jedziemy na 5-1. Jeszcze pan Mruwa zebrał osłonę kosza sprzęgłowego, więc możemy kontynuować ten wyścig. Będzie się starał teraz jeden i drugi zawodnik Fogo Unii, ale ukrócił te zamiary Bartosz Bańbor na prostej, przecinając tor jazdy, chociaż prędkości trochę mu brakuje, bo biorą się już za niego i Cook, i Parnicki cały czas w opałach, cały czas na 5-1. Motor Bańbor znowu się broni. Dobra defensywna jazda, ale cały czas czuje oddech na swoich plecach, deflektorze zawodników Fogo Unii to obu. Ben Cook teraz się wysforował, Ben Cook bardziej ofensywny, Bańbor asertywny, jeżeli chodzi o jazdę na drugiej pozycji i to jest świetna obrona Bartka Bańbora.
Razem Drabik nieźle na dojeździe do pierwszego łuku. Małkiewicz, fenomenalna jazda juniora GKM-u, zamyka całą stawkę i to on jest na prowadzeniu, a za chwilę może Tarasienko dojechać do Małkiewicza. Kapitalna jazda ponownie GKM-u Grudziądz. Częstochowianie jak we mgle, jak we mgle Drabik, nieco lepiej Mikkelsen, on teraz na trzeciej pozycji, ale jaka jazda Małkiewicza, on już ma kilkanaście metrów przewagi nad Tarasienką. Nie wiem, czy on w ogóle zdaje sobie sprawę z tego, że GKM prowadzi w tym wyścigu podwójnie. Mikkelsena szarpnęło, traci kolejne metry Duńczyk. Drabik już kompletnie zagubiony, nie liczy się w tej walce. GKM na bardzo pewnym prowadzeniu 5-1, a ten start wcale nie był taki zły, no bo wszystkie momenty startowe nie są najgorsze dla Częstochowian, ale kluczowy dzisiaj dojazd do pierwszego łuku wygrywają Grudziądzanie. Świetna jazda, płynna, pewna, bez zarzutów juniora GKM-u Grudziądz. Małkiewicz wjeżdża na ostatni łuk na prowadzeniu. Tarasienko osłania go całym sobą. Hallera 4 znowu w ekstazie. 5-1 Grudziądz.
Ale nie dał się jeszcze pokonać młodzieżowcowi na Smoczyku Ratajczak, on na torze drugim. Oj, ależ długo czekaliśmy. Nie wystartowali równo, ale skoro jedziemy, no to jedziemy z przodu Oskar Paluch, ale rozpędza się Antoni Mencel po zewnętrznej, blisko płotu, który właśnie Chyba to on nie stał nieruchomo pod taśmą, ale o tym za chwilę, bo piękny robi Speedway. Jest na prowadzeniu Antoni Mencel, zabierają się za nimi Paluch i Stojanowski, dość nieoczekiwanie zostaje na ostatniej pozycji Ratajczak. Używamy nosów, wąchamy, czy to sprzęgła, stanowisko do tego w Lesznie mamy doskonałe na prowadzeniu cały czas Antoni Mencel, za nim dwójka gości z Gorzowa, Oskar Paluch i Jakub Stojanowski. Jakub Stojanowski i Oskar Paluch, jeszcze do Oskara Palucha zbliża się Damian Ratajczak, zaczynają ostatnie okrążenie. Z przodu Mencel, za nim Jakub Stojanowski, raczej wszyscy środkiem toru, raczej szukając tej szerszej. Stojanowski jeszcze się zabrał, jeszcze się starał wbić po wewnętrznej, pikując przed Mencela. No i fajna to była rywalizacja ostatecznie.
Bańbor drgnął Hurysz, ale nie uzyskał korzyści. Pięknie wyskakują żużlowcy z Motoru Lublin. Żółty dołącza do białego. Hurysz teraz dopiero się rozpędza. Trochę później rozpoczął ten bieg w związku z tymi swoimi ruchami. Szybki jest Oskar Hurysz i będzie gonił Bańbora za moment. Szeroko wchodzi w ten pierwszy łuk drugiego okrążenia. Zbiera mu się ta fura. Żeby żużlowiec był tak dobry jak fura, to tutaj jeszcze może być ciekawie w tym wyścigu, chociaż Bańbor błędu nie popełnia. Ścieżką bardziej doświadczonego kolegi Wiktora Przyjemskiego podąża Bańbor. Jak tak dojadą, no to tutaj już zrobi się naprawdę bardzo ciężko dla Falubazu, bo będzie 10-2, z czym, że Oskar Hurysz jeszcze nie chce się z tym pogodzić. Mądrze jedzie i cały czas jest blisko Bańbora, ale już tylko kółko zostało. Jeszcze raz wejdzie szeroko, cały czas tak samo w szczycie łuku przycina. Hurysz wyskakuje! Mówiłem, szybki, szybciutki, teraz musi przypilnować krawężnika, żeby nie odbił mu tej pozycji. Bańbor, Oskar Hurysz i Bańbor, Hurysz! Dowiózł te dwa punkty. Ładnie, ładnie nam się zaprezentował.
Z Cardiff z ostatniego Grand Prix, teraz start dla miejscowych wrocławianie. Bardzo dobrze, chociaż Kowolik tam wysunął się na środek toru i chyba przeszkadza minimalnie Brytyjczykowi. I teraz Małkiewicz tam bez pardonu, bez kompleksów pokazuje starszemu koledze z zeszłego roku Bewleyowi, jak się jeździ, bo oto on teraz na drugiej pozycji będzie ścigał Kowolika. Kowolik zmierza po trójkę. Na miejscu trzecim ciekawa walka, Wadim Tarasienko teraz może uznać wyższość Bewleya, jeszcze nie, bo wyciągnął te wnioski Wadim Tarasienko, wiedział, że trzeba zamykać kredę. Bewley oszołomiony, w Cardiff szło mu lepiej, a teraz tutaj może zacząć od zera. Kowolik ma problemy z roll-offem, ta taśma się rozwinęła, ma problemy także z Małkiewiczem, który cały czas próbuje go po szeroki wystraszyć. No to może teraz mała, to teraz przytnie, ale mądrze, dojrzale jedzie 16-letni Marcel Kowolik. Znowu środek toru i to znowu wypromuje go przed Kevina Małkiewicza. Wadim Tarasienko ogląda się do przodu, nie chce przeszkadzać Małkiewiczowi, chce blokować Bewleya, ten czwarty. Chaosu sporo, blisko, ciasno, Bewley jeszcze pod Tarasienkę nie dał rady.